Kolejnej komisji rewizyjnej. Rozpoczynamy naszym sprawdzeniem, o przepraszam, prawomocność obrad muszę stwierdzić, więc jest na cztery osoby, więc jak najbardziej mamy stwierdzone prawomocność obrad. Czy jakieś wnioski do porządku obrad macie Państwo? Mamy dzisiaj krótki program, dużo było do zapoznania się w domu, więc myślę, że nie będziemy się tutaj długo dzisiaj debatować. Natomiast czy do protokołu jakieś uwagi Państwo macie? Nie widzę, mogę podpisać. W takim razie przechodzimy do punktu trzeciego. Kontrola zamówień publicznych nieobjętych procedurą przetargową w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ogólnie w Urzędzie Miasta. Tutaj mam bardzo fajnie rozpisane, co mi się podoba. Każdy dział rozpisał to tak bardzo fajnie i czytelnie. Ja myślę, że będziemy, jeżeli macie jakieś uwagi, nie będziemy chyba wszystkich wzywać, ale do te osoby, do których mamy jakieś pytania. Nie wiem, jak sobie to życzycie Państwo, jak to ma być. Bo już tutaj biuro rady mamy, więc możemy wszystko po kolei, kropki nawet nam wyjaśni, jeżeli potrzeba, ale ja tutaj nie widzę nic, co by nas jakoś...
Ja mogę wyjaśnić wszystko, co jest w biurze rady. Kawa, herbata, programy, które wysyłamy, uchwały, plakaty informujące o sesji. Nie ma tam wydatków.
Różne wydatki i osób fizycznych i w tym wszystkim mamy zaję-, tak, tak.
No, to są takie, no, nic, nic nadmiaru.
Zakupy materiałów, zakupy artykułów spożywczych, zakupy pozostałych rzeczy, czyli jak najbardziej no, tutaj mamy czytelne.
Z tych spożywczych to jest kawa, herbata i cukier. I woda mineralna.
No oczywiście, no musimy mieć, no bo przecież musimy mieć i na sesję, i na komisję, to jest normalne, że nie wyobrażam sobie bez tego.
To jest spożywcze. To nie jest nic.
Dobrze, no to punkt pierwszy mamy opracowany. Referat gospodarki lokalami, to jest pan chyba Babicz? Potrzebujemy pana Babicza. Ktoś ma do pana Babicza jakieś pytania? Bo tak, może w ten deseń, bo tak to nie będziemy... Ja miałam, ja sobie tu wypisałam, do kogo mam. Aha, ja mam akurat jedno pytanie do niego, to może go poprosimy. Bo po prostu, żeby nam wyjaśnił, w czym problem. Jeżeli panowie widzicie ten sam problem, co ja, albo wiecie coś na ten temat, to powiedzcie. Chodzi mi tutaj o klimatyzację Sienkiewicza. Nie wiem, który to jest budynek, o co chodziło. Wiecie? Nie wiecie też. Skąd byście wiedzieli?